Bo wrócę po szlaki, chyba zadzwonię wieczorem do chaty. Kurwa nie o co chodzi, zegarek pokazuje dziwną godzinę. Kurwa loka się jakąś dziwną minę. Kurwa są wszystkie koszulki i banany. Kurwa jak dziwne są zgrety. Nagrywa coś tu nagrywa mój
Ej, uspokójcie się, kurwa! Na party, chodźcie!
Ej, dawaj nagraj, jak będę Dawaj.
Człowieku, nagraj to człowieku!
Dawaj, Beto, dawaj, ej, cicho, cicho, ej.
Wyłącz już.
Dawaj, dawaj, poczekaj, poczekaj, no
Pościeram.
Tam jest.
Klubie na zdjęcia pytał. Teraz kurwa szybko się najebać. Nie wiem o co tu chodzi, kurwa chyba coś jaja. Stoimy pod chmielem, kurwa nie wiem co tu się dzieje. Jakiś
Dawaj, nagraj nas. Dawaj.
Dawajcie do Benza, kurwa! Benza! Benza! Na parkiet!
Beto, dawaj, dawaj.
Nie chcę się człowiek.
Dawaj, kamerowo będzie.
Gardło mi już mnie boli, gardło mnie boli człowiek.
Kamerowo, ej, kurwo jebana.
Nie idź! Mięso! Nie chcę się człowiek.
Dawaj, idziemy, dawaj. Będzie kamerowo, dawaj, jedziemy, no.
Chodźmy pić na jakieś kurwa górki. Na tych górkach może co najwyżej kisiać ogórki. Kurwa zdjęcie kaczka za młodości. Jego życie nie było pełne radości. Ma mordę jak jakiś kurwa chlebiak. Ma mordę jakby kurwa nie wiem, był w sklepie. Ma mordę jak złote aniołki. Chyba mu wyjebały na chacie korki. Kurwa nie ma prądu, jest zajebista bieda. Ale tu kurwa nikt się za tanio nie sprzeda. Kurwa wszyscy chleją tutaj na maksa. Jak chcesz kurwa się pobawić, to se włącz mini maxa. Kurwa też, że takie jakiś karton korki. Chyba kurwa wszyscy zakładają korki. Chodźmy do lub nagrać jakąś niezłą piłę. Chyba kurwa to zrobimy na jakąś zmyłę. Kurwa są jakieś kwiaty, jakieś meble zajebiste. Taka kurwa jak ci się coś nie podoba, to je po całym pizdę. Jest zajebiście, tutaj jest też trochę spoko. Kaka no kurwa ma na wszystko tutaj oko. Chociaż nie pilnuje połowy z tych ludzi. Chyba kurwa się tylko na chacie brudzi. Ma trochę mchu pod pachami, ale tak między nami jest nie są niepokonani.
Banany! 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 Banany!
Banany! Banany!
Zamknij mordy!
Banany!
Banany z Gany!
Banany!
Banany z Gany!
Kurwa debilu jebany!
Da, cicho.
Co robi?
Kaka!
Co robi?
Kaka! Co zaś cię lubię?
Ej, cicho!
Jemy!
Banany z Gany!
Otwórz Seba przyszedł, otwórz!
Rumi żyje?
Otwieraj, to widziałem.
Robi najebany i pożygany.
Pierdalasz, człowieku, lipa jest, ja pierdolę.
Twoja stara przyszła, chodź.
Jeszcze nie ma 12, coś rzeźbisz, człowieku.
Nie, nie otwieraj.
A ty nie możesz jakimś nożem albo czymś?
Robi najebany.
Właśnie nie da się. Robi otwieraj, bo Seba przyszedł, ona chwilę. Seba coś chce dać.
10
Otwieraj. No. Otwieraj do mnie, ej, nie wkurwia.
A się mnie dojebała się blisko.
No, znowu, ej, debilu.
I swędzi mnie w chuj. Ogoliłem se chuja i swędzi mnie w chuj. Co to za jebany gnój? Orzełku mój, zawsze nie stój. Rano się we w nocy, bądź mi zawsze pomocy. Bądź mój, zawsze przy mnie stój. Banany, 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 banany.
Zamknąć mordę!
Banany, zamknij mordę, kaka, zamknij mordę.
Ja palokę, kurwa!
Banany, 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 banany,
Zamknąć ryje!
Banany, banany.